Siema, siema, dzisiejszy dzionek wiosenny, muszę przyznać. Witam Was serdecznie. Na początku wielkie dzięki wszystkim tym, którzy pomogli w zbiórce dla Michała. Chciałbym jeszcze na początek przypomnieć, że cały dochód z reklam za miesiąc kwiecień zostanie przeznaczony na zbiórkę dla Michała, więc moi drodzy, reklamy oglądamy. A co dzisiaj? Mała niespodzianka, ekipa się powiększy. Oj, powiększy, powiększy. Wczoraj mieliście małą zajawkę na zdjęciu na grupie, a dzisiaj więcej szczegółów i czas odkryć więcej niespodzianek, więc do zobaczenia. To tak, niespodzianki to oczywiście matki kwoki. Tu mamy Silkę, o której widzieliście, ja wam ją już pokazywałem, więc żadna to niespodzianka. Ale zatrzymując się przy kwokach, warto poruszyć jeden temat, który zaraz sobie poruszymy, jak tylko wyjdę na dwór. Tu siedzi niepełnosprytka, niestety koguty ją dosyć mocno uszkodziły, więc czas na izolację. Tu w ogóle niepełnosprytka jedna wyszła, bo mam otwarte. Więc tak, tu mamy matkę kwokę. Tak, z macholuchami. My sobie wyjdziemy, bo tu pompa chodzi, więc ja mało co będę słyszał. Znaczy wy będziecie mało co słyszeć, ale tak. Chyba czas przełamać jeden przesąd. No patrzcie, diablice tam siedzą. Jeden przesąd co do kwok. Bądźmy szczerzy, to jest lekki taki mit krążący w sieci, czyli taki, że niby jak się pozostawia jajka, kwoka naturalnie zaczyna szybciej kwoczyć, czy też mit typu jak kura zobaczy drugą, to zaczyna też momentalnie kwoczyć. Jest to totalny mit, moi drodzy, mit. Dlaczego? Sam fakt wytłumaczenia tego, dlaczego moja kwoka druga tu kwoczy, skoro obok siedzi ta jedna, zaraziła się. To nie jest tak do końca. Gęsi. Mi tu czubatkę będą molestować.
To tak, <laughs> jakby kontynuując. Trzeba zauważyć, że okres pierzenia u naszych kur praktycznie występuje w tym samym momencie. Więc nie ma nic dziwnego w tym, że okres kwoczenia występuje również w tym samym momencie. Trzeba zaznaczyć, że kura jakby na rok swój, czyli okres między pierzeniem a pierzeniem, czy dorastaniem, produkuje odpowiednią ilość komórek jajowych. Tak naprawdę z góry jest zaplanowane po części, jak to wygląda, ile ona jajek zniesie. Więc każde spowodowanie oczywiście tej nośności jest spowodowane tym, że jest choroba czy cokolwiek, więc kura wtedy jakby automatycznie nie produkuje skorupki i tym podobne całości jajka, ale jakby ilość zaplanowanych jajek jest u niej już z góry narzucona poprzez wytworzenie się komórek jajowych, czyli żółtek. Więc jakby tu jakby my tego wpływu nie mamy, oczywiście to jest zależne od rasy i tym podobne, ale w przypadku normalnych kur tak to jakby to powiedzieć nie ma. A tam co się dzieje? Aha. I więc nawiązując dalej i kontynuując, tak to jest, że po prostu zaznaczamy jeszcze raz. Ilość pierzenia, znaczy moment pierzenia u naszych kur jest praktycznie podobny. Więc dlatego nam może się wydawać, że okres kwoczenia występuje zarażeniem się, <laughs> jakby to powiedzieć. Dlatego, że jakby przy danej rasie i zazwyczaj sam to zauważyłem, że dana rasa jak kwoczy, to zaraz druga matka się pojawia. Występuje ten sam moment okres kwoczenia. Na przykład patrząc na moje silki, ja już mniej więcej wiem, kiedy panie zamierzają usiąść. Składałem około 20, 25 na 30 jajek i wtedy faktycznie jest kwestią czasu, że w ciągu tygodnia ta kura zaczyna kwoczyć. Nawet bez momentu, czy te jajka są, czy ich nie ma, ona i tak automatycznie zaczyna kwoczyć, bo organizm jej daje sygnał, że tak naprawdę koniec, czas najwyższy się rozmnożyć. Więc tak to jasno warto wytłumaczyć, że po prostu nie to, że jajka leżą, tylko samo to, że organizm jakby daje znać kurze, że czas najwyższy poprzez podniesienie temperatury i tym podobnie i wtedy następuje moment kwoczenia, czyli moment kwoczenia, podniesienie się temperatury organizmu naszej kury w momencie, dokładnie jakby powiedzieć to brzucha, podbrzucha, niektórych kur występuje to, że jakby tracą pierze w tym miejscu, a jest właśnie to spowodowane, żeby było lepsze ogrzanie jajeczek. Więc tak to, moi drodzy, wygląda, więc trzeba pochować te mity. Tu jak widzicie trochę przemeblowanie, ale o tym to będzie kolejny odcinek. Co, jak i dlaczego.
Więc tak to dokładnie wygląda. Tam jak naliczyliśmy, mamy jedną kwoczkę siedzącą silkę. W tym momencie coś mi już podpada pani Orpington. Jakby to powiedzieć, jakie cechy możemy zobaczyć u kury? Kwoczenie, sam element dźwięku specyficznego dla kwoki. Mówię specyficznego, bo nie jest taki sam jak kura się denerwuje, gdy zaglądamy, bo ma jajko. Jest to takie typowe kwa, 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 coś w tym stylu. Może być początkiem objawu, ale nie znaczy to, że kura musi automatycznie usiąść na jajka. Wręcz przeciwnie. Ja się spotykam częściej, że kura próbuje na początku przesiadywać przez noc na jajkach. Dopiero po okresie 3-4 dni kura stwierdza, że czas najwyższy usiąść. Więc tak to wygląda, więc nie zawsze musi być tak, że kura kwoczy i automatycznie z dnia na dzień siada. To od razu możemy sobie wycofać. Dobra, witamy kolejne kwoki w ekipie. Mamy tu dwie kwoki, jedną to znacie, jest to Brahma miniaturowa Izabel. Izabel. To tutaj, a tu mamy, usiadła nam na niebieskim podbiciu. Dla mnie specyficzną oznaką też jakby tego, że kwoka jest tak zwana pozycja na naleśnik. Możecie to spokojnie zauważyć, że kura, która znosi jajko, nie siedzi aż tak rozkraczona, że tak powiem, rozłożona, jak właśnie kwoki. Tu ta kwoka usiadła dokładnie 2 dni temu. Ogólnie powiem szczerze, nie przyglądam się terminom, kiedy nasze kury, moje kury siadają, ponieważ, że tak powiem, jest mi totalnie obojętnie, bo to przecież tak nie moja ingerencja, jak będą, to będą, jak nie, to nie, jak to się mówi. Ja tam później ewentualnie sprawdzam po jakimś czasie, jak mi daje możliwość, nie, że na chama sprawdzam i wywalam kurę, jak po prostu wygląda z zalężeniem. Jeżeli chodzi o jajka, ta ma brahmy, a ta ma swoje własne, czyli brahmy miniatury. Czy one zostaną z kogutami? Zobaczymy. W przypadku feniksów mi się to bardzo fajnie sprawdziło. U na przykład kochinów mniej, ale na przykład połączenie silek jest to bardzo fajne, więc czas pokaże. Tu Wam chyba właśnie postaram się pokazać kurę, która siedzi, znaczy znosi jajko, czyli zobaczycie tą dla mnie dosyć mocną różnicę w przypadku kury, która kwoczy, a która siedzi. Chyba że kwoczy, bo to też może być podejrzane. O, tu jak widzicie siedzą dwie kury. Tu akurat tą po prawej mogę trochę podejrzewać o co innego. Ja to dopiero, że tak powiem, okaże się wieczorem albo jak ja mówię jutro rano. Ale tu kura po prostu jakby tą swoją budowę ciała ma bardziej skupioną w sobie niż w momencie kwoczenia. Tutaj chyba największa niespodzianka, bardzo mnie szokowała, już ją mogę w 100% potwierdzić. Tutaj ona akurat wylazła, ale może Wam się uda usłyszeć. Ona będzie specyficznie Słychać takie delikatne podźwiękiwanie. Tu zresztą widać pierze i tym podobne. Ona siedzi od wczoraj już pierwszą noc. Podejrzewam, że będzie jak z panią Feniks tamtą, czyli pierwsze 3 noce ona spędziła po prostu na jajkach, w dzień nie, ale tu zobaczymy. Ja tu nic nie ryję, ona ma tylko i wyłącznie swoje jajka, nie wiem nawet ile tam było, 8, 9, więc zobaczymy, ale jest kwoczenie, więc jest z czego się cieszyć. Więc tu jest, mamy kolejną, trzecią, czwartą kwokę. Czwartą? Czwartą, tak, zgadza się. No a tu jest hit hitów. Akurat jedna mamuśka wyszła. Wylazła. Siema. O. To jest dźwięk kwoki. Specyficzny dźwięk kwoki. <laughs> Co my tu mamy? Mamy panie. Tutaj. O, to akurat ta zeszła, co była pierwsza. Może mi się uda, to zaraz ruszę jaja. Patrzcie, ten specyficzny układ naleśnika jest tutaj zauważalny. Gniazdka fajne sformułowane. Ona tu trochę tych jaj ma, a coś widzę, że jej dołożyli. Siadły wszystkie naraz. Tak, kura ta jedna siedzi już w sumie 9. dzień, te siedzą tydzień. Wy po prostu ich nie widzieliście. Mogliście zauważyć, że zresztą dwa same koguty chodzą po wybiegu. Na razie one zostają z nimi. Wiem z ogólnie opisu rasy, że Orpington jest bardzo spokojnym ojcem i bez problemu sobie, znaczy nie będzie agresywny w stosunku co do piskląt. Zobaczymy co do kwok. Moje doświadczenie z tamtego roku, jeżeli kwoki od początku wysiadują razem jajka, automatycznie nie ma problemu z wychowem wspólnie piskląt. Sprawdziło mi się to pięknie w Brahmach, więc mam nadzieję, że ten sam widok zobaczymy za niecały miesiąc. Bądźmy tak, że za miesiąc będzie wielkie boom. Jakby to powiedzieć, w ekipie, ale czas wszystko pokaże. No i co jest mega specyficzne, wszyscy co mieli kwoki bardzo dobrze wiedzą, o co chodzi. Odchody. Kwoka, <laughs> poprzez to, że ma podniesioną temperaturę, wydaje dosyć specyficzny <laughs> zapach odchodów. No i oczywiście konsystencja. Jest to rozwolnienie, konkretne rozwolnienie. Dla mnie osobiście dosyć nieprzyjemnym zapachu, więc nie ma z czego się cieszyć, <laughs> ale tak to właśnie wygląda. Jeżeli chodzi o to, czy ja jestem przeciwnikiem zamykania kwok w skrzynkach czy tym podobne, wolę, żeby kwoki jakby były właśnie w jakichś budkach czy coś, żeby miały swobodę wyjścia i same decydowały o tym, czy chcą wyjść się najeść i tym podobne. Ja osobiście kwok nie znoszę do jedzenia i tym podobne, z reguły też dlatego, że nieraz mi kwoka potrafiła siedzieć 6 dni i dopiero po 6 dniach stwierdziła, że idzie się czegoś najeść czy napić. Pamiętajcie, ona jest do tego trochę stworzona, ona dobrze wie, o co chodzi.
Więc nie ma co się dziwić, że dlatego jest właśnie takie zachowanie, że ona po prostu wychodzi, kiedy jest na to czas. Dobra, jeżeli jesteśmy tutaj, to powiem coś takiego. Tak, tutaj ktoś insynuował, że ja nic nie mówiłem. Ja oczywiście mówiłem, że kaczka siedzi. Kaczka kaldak sobie siedzi, siedzi tutaj lalunia. Moja. Tam o, tam, nie będziecie widzieć. Przy pierwszym gnieździe siedzi, o, tam sobie kaczucha. Czekajcie, bo mnie tu gęsi będą próbować podjadać. Gęsi oczywiście nie znoszą jajek. Nie, choć dziwo powiem, że jak był wymiana wody, one aż takie agresywne nie były, przechodziły koło mnie i luz. Ale nie wiem, o co im chodzi. Ale jeżeli chodzi właśnie o same kaczkę, dlaczego tu zostało obgrodzone? Z tego powodu tu się leje woda, ponieważ nalewałem octu jabłkowego jeszcze. Żeby kaldaki zostały same, żeby po prostu mamuśka, tam będzie jeszcze siatka poprowadzona drobniejsza, żeby mamuśka z młodymi miała jakby bezpieczniej. Po pierwsze, żeby gęsi jej krzywdy nie zrobiły, czy też kury nioski, które niestety nie są u mnie zbyt łagodne w stosunku co do piskląt. To wiem z tamtego roku, więc na pewno to sobie odpuściłem, dlatego decyzją zostało tak, że wybieg zostanie połączony z orpingtonami, żeby było też więcej tej przestrzeni. Ale już połowę wody wychlapały małpy. A przy okazji po prostu kaldaki mają spokój, ponieważ kaczor biegusa męczy strasznie kaczora i zresztą kaczki, więc tu, żeby nie było tego, zostały one oddzielone. Więc hashtag na dziś to kwoki. Tak jak mówiłem, jest to oczywiście świetny moment, gdy się pojawiają kwoki. Dla mnie są to osobiście lęgi o wiele lepsze i tylko i wyłącznie lęgi te, jakby powiedzieć, nienaturalne mam ze względu wystawowego, ponieważ kwoki, wiadomo, kwoczą zdecydowanie później i jakby ptaki są niezdatne do wystawy ze względu na swój wiek. Dlatego tak to wygląda. Jeżeli chodzi właśnie o kwoki, jest to dla mnie o wiele lepsze rozwiązanie. W tamtym roku było to nie dosyć, że lepsze rozwiązanie, to jakby to powiedzieć, wynik inkubacji był lepszy, znaczy wynik lęgu spod kwok był lepszy niż z inkubacji, więc jest się po prostu z czego cieszyć. No i oczywiście moim zdaniem zdrowotność młodych też jest lepsza, a dla mnie co najważniejsze jest to bezobsługowe. Przy momencie powrotu do pracy liczy się to dosyć mocno. Jeżeli chodzi o naszą Tosię, ona jeszcze nie ma terminu. Termin jest na 25 gdzieś tak mniej więcej, więc zobaczymy, co tu będzie. Jeżeli chodzi o papagajce, Tu trochę rozrabiają. Nie będę wchodził, bo, że tak powiem, o, czy będę musiał? Trochę rozrabiają. Można powiedzieć, że nimfy prawdopodobnie się jedna para sparowała. Zobaczymy, co z tego będą. Są dwie budki dowieszone. Jeżeli chodzi o księżniczki tarczowe, są to łobuzy jak mało kto. Rozrabiają tutaj nieźle. Oczywiście próby oswojenia ich są codziennie. Codziennie spędzam godzinę na tym, żeby te maluchy wszystko oswoić. Proso, jak widzę, najbardziej je zaciekawia w gałązkach, więc myślę, że może za miesiąc będzie jakiś efekt. Może samego zaufania chociażby trochę, bo to jest chyba największy problem. One muszą zaufać, więc zobaczymy, jak to będzie. Czy nimfy, czy będą maluchy, to będą. To też zobaczymy. Wszystko się okaże. A gęsi to już nawet nie liczę. W ogóle to Tośka to w ogóle przegina. Dostała i słomy, i siana, i tak codziennie siano wyrzuca dwa razy dziennie do tego bunkra swojego. Więc jest po prostu z nią Meksyk. No tu zobaczymy, jak wyjdzie w tym roku z kwokami, z brahmami. Część brach, tak jak mówiłem, jedzie i już tu nic nie mówię, to nie ma nic na sprzedaż, one już są zarezerwowane, więc jadą po prostu do nowego domu. Kiedy będzie na to pora, niesie się już 8 kur, więc praktycznie wszystkie. Więc jest naprawdę cudownie. Jeżeli chodzi właśnie o same wychowywanie kur z kogutami i maluchami, moim zdaniem najlepszym przykładem tego, że jest to możliwe, są fenie. Tu se wejdę. Ops. Są, o może je zobaczycie. Ta małpa zaraz je pogoni, bo ona ma odchyły od normy i je goni. Jak ja wchodzę. Ale zobaczymy. Mamy tatusia dumnego i 5 no prawie 3-tygodniowych smrodków. Szkoda, że nie mogę rozpoznać płci po nich, kto kim będzie. Nie wiem, są jedne jaśniejsze, drugie ciemniejsze. Trudno mi powiedzieć, jak to będzie wyglądało. Feniks, możesz się, no nie wiem, pokazać te dzieci swoje, ja wiem, ładne są i że tyś tata i obronny, że się jest, ale może pokaż? Nie? Nie, nie ma opcji. No pokaż. Nie bądź taki, no. Pokażesz czy nie pokażesz? Nie? To twoja rodzina. Jej się nie tyka? No przepraszam bardzo, no jego rodzina nie tyka się. Ogólnie zachowanie jego jest przecudowne. Potrafi nawet z nimi spać w tej budce. Troszczy się. Jest to zdecydowanie ochrona z jego strony. Absolutnie nie próbuje skakać na kurę.
W ogóle go do tego nie kręci. Kura też jest w stosunku co do niego spokojna, chyba że on przegnie i kurczak przez przypadek nawet zapisknie w jej otoczeniu jego. No to wtedy jest mały problem. 5 maluchów jak było, tak jest. O, właśnie, za blisko był i dostał. A co? Ja chcę wam to pokazać, a one mi się nie chcą pokazać. Więc mamuśka, no pierwsza klasa. Jedyne, co mnie trochę <laughs> denerwuje, próbuje, ona tutaj wskakuje i maluchy robią wtedy orkiestrę dętą. Jest tu taki hałas, że po prostu nie idzie wytrzymać. Ale oczywiście po jakimś czasie stwierdzę, że chyba trzeba zejść do nich, bo jednak one wlecieć jeszcze nie umieją. To jest na tyle. Pamiętajcie, moi drodzy, o reklamach. Tutaj przypominam, że cały dochód z kwietnia jest przeznaczony na zbiórkę dla Michała. Ekipa razem, pokazaliście, że naprawdę ekipa jest razem, więc za co wam serdecznie dziękuję. Wiem, że już część nagród doszła. Zapraszam również na licytację, która jest na Facebooku do jutra, do godziny 18. Sprzętu przekazanego przez Fermo i hodowlany.pl. Naprawdę wielkie dzięki. Firma zasługuje na wielki szacunek. Główny sponsor również nagród w poprzednim konkursie, więc naprawdę wielkie dziękuję. A w tej chwili po prostu zapraszam Was serdecznie do nowego odcinka, który będzie już niedługo, oraz na grupę na Facebooku. Tam się naprawdę dużo dzieje. Ostatnim czasem jest to naprawdę dosyć aktywna grupa, co mi się mega podoba, więc serdecznie Was tam zapraszam do dołączenia do naszej bandy, ekipy. Oby było nas jak najwięcej. Ja w tej chwili dziękuję za to, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Aha, dajcie znać, jak tam u Was kwoki, ile ich tam macie i jakie jest wasze zdanie na wychowie, wasze zdanie na temat wychowu młodych przez kwoki. Jakie macie doświadczenia na wychowu mamusiek z kogutami. Tak jak wiecie, z tamtego roku niestety kochiny, karzełki kochin mi się nie sprawdziły jako wychowywanie wspólne rodziców, więc na pewno bym nie powtórzył tego błędu. Tu zaryzykowałem i nie żałuję. Do zobaczyska w kolejnym odcinku.